Cześć, uczniowie S P osiemnaście. Jestem czarnym kotkiem i przynoszę wszystkim szczęście. Jestem fajnym kotkiem. I dzisiaj, dzisiaj chciałbym Wam opowiedzieć o tym, że nie warto, naprawdę nie warto wstydzić się i nie warto bać się prosić o pomoc. Nie warto być Zosią Samosią, tylko być odważnym i dzielnym. I jeżeli potrzebujemy wsparcia albo pomocy, to warto zapytać albo rodziców, albo nauczycieli, albo panią psycholog, albo kogoś innego. Pamiętajcie, nie jesteście sami, tak? A dzisiaj Wam przeczytam wierszyk Zosia Samosia Juliana Tuwima. Uwaga! Jest taka jedna Zosia. Nazywano ją Zosia Samosia, bo wszystko sama, sama, sama. O, ważna mi dama. Wszystko sama lepiej wie, wszystko sama robić chce. Dla niej szkoła, książka, mama mm, nic nie znaczą. Wszystko sama. Zjadła wszystkie rozumy, więc co jej porozumie? Uczyć się jej nie chce, bo po co, gdy sama wszystko umie? A jak zapytać Zosi, ile jest dwa i dwa? Osiem. A kto był Kopernik? Król. A co nam Śląsk daje? Sól. A gdzie leży Kraków? Nad Wartą. A uczyć się warto? Nie warto, bo ja sama wszystko wiem. I śniadanie sama zjem. I samochód sama zrobię. I z wszystkim poradzę sobie. Kto by się tam uczył, pytał, dowiadywał się i czytał. Hm, kto by sobie głowę łamał, kiedy mogę sama, sama. Toś ty taka mądra dama. A kto głupi jest? <laughs> Ja sama. Dlatego pytajmy, prośmy o wsparcie. Nie jesteśmy sami. Pozdrawiam Was. Pa, pa. Pa, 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 pa. Pa, pa. Podajcie mi pionę, piona, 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 piona dla wszystkich. Buziki. Dzięki. Pa, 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 pa. Pa.